Dobra, zacząłem nagrywać, to witam was bardzo serdecznie, jestem D G H P. A dzisiaj są ze mną Baciek i Murzyn Alex.
Chciałbyś, kurwa.
Ej.
No, chciałbym.
Będziesz musiał cenzurować, bo będę kurwa klnął.
Co za dobry człowiek.
A co możesz sobie klnąć?
Dobra, ile masz jeszcze torów? Ile torów jeszcze masz?
Yy, staki połowa.
Dobra, jest czysty.
To wykładaj. Znalazłem denaturat, Włóczyki. Przyspieszysz to, ta?
Ta, teraz robię yy, kratkę.
Tylko nie pokazuj kordów, bo cię zapierdolę, potnę i kurwa zgwałcę. O kurwa, nie wchodź we mnie.
Jeszcze pięć torów.
Ile?
Już nie mam torów.
Dobra. Zajazd robimy. Przerwa na siku. Idę po villagera, zaraz przyjdę. Ktoś idzie zbierać tory, D G H T idzie zbierać na, na ochotnika.
Ja pójdę.
Idź, będziesz miał co kręcić.
Bo już miał zbieranie torów na filmie, yeah. Ej, czaisz, że my już sześćset klatek z tym villagerem przeszliśmy?
Jo?
No.
Ale to szybko nawet.
Szybko idzie. Tu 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 tu.
Może rejs minimapę wyłączę, bo mam te korny pozapisywane.
Już wyłącz dalej. Bo jak ten mówi sześćset kratek, te, to, to się wytnie.
No wow, won tam. Won, dobra, jedzie.
Ale nie z villagerem.
A ja szukam mieczyków.
Z villagerem masz. Będę palił i pił trzysta pięćdziesiąt kratek do bazy. Kurwa. Mać. Chujowica mnie trafia już. Jebany stone. Dlaczego tego stone'a musi być tak dużo?
Sorry.
Hello.
Wczoraj narzekałeś na gravel.
<laughs>
Hello. Co dużo tego stone'a. To powinien być już wykopany tunel z poprowadzonymi kurwa torami, a nie, że jeszcze ja go kopię. No god damn it.
A gdzie etat poszedł?
Dupa Etalda to jest, a nie Etald. Dupa Etalda.
Dobra, mam. No weź tego Voyagera, bo on z wózka ucieka.
Jak on może uciekać z wózka?
No stoi tu.
Lol? To zamurujcie go kurwa, a nie wkurwia mnie.
No bo D G H T przyszedł i się wystraszył.
Posuwam go. Zaraz dostanie skillofa, wombo combo i się skończy.
Ta, na pewno. Się boję, walę, bo się boję. Kurwa, Gravel, no, no, etat!
Nie.
Etat! Za dużo gravelu. I dwieście pięćdziesiąt kratek do bazy. I etat nie kupuje u villagera i chuj, kurwa. Nie damy mu.
Dobra, myślę, że nie chcę tych torów kłaść. Jeszcze sprawy stan został.
No to kładź, no Jezu. Myślisz, że mi się chce poprowadzić. Gdyby nie ja, kurwa, to byście, kurwa, teraz biegali po drzewach jak małpy i, kurwa, jabłka szukali.
I chuj.
No, <laughs> no kurwa, jak małpy. Kurwa, nie mogą jak y, cywilizowani ludzie, kurwa, villagera sobie przyprowadzić do bazy, bo kurwa im się nie chce. Kurwa, lenie zasrane, śmierdzące szmaty. Jak takich ludzi, kurwa, nie zajebać?
Te to już koniec torów prawie.
No to jak ci się skończą, to mów.
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds, while they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in circles.
Odsuń
Teraz w ogóle,
Wiesz, że tam
się!
teraz w ogóle Denku nie live streamuje.
Bo mu bazę zgryfowali. <laughs> D G H T jak uciekł wróg. <laughs> Zbieraj tory już.
villager tam.
Czemu właśnie ja, kurde, uznałem, że będę prowadził tego villagera? No nie wierzę w to.
No bo powiedziałeś, że my go zabijemy.
A zostawimy go jakiejś innej gildii może, co?
Jo, jest tyle kratek i my go zostawimy.
<laughs> Ja się z nim wrócę, dawajcie, wracamy się z nim.
No dobra, jak chcesz, żeby się z nim wracać, to go ubiję. No co?
Nie, wracamy się z nim.
No zabiję go.
Nie no, żartowałem, idioto mała ruska pało. Stawiaj te tory, bo jesteśmy sto kratek od bazy. I przeszliśmy już tysiąc dwadzieścia sześć kratek.
Podziemny survival.
Nie kradnijcie mi pochodni! Chuja widzę. No kurwa, T G H T.
No to Maciek.
<laughs>
Gnój mały. Chuj, nie kładę już pochodni. Ech. Detalt. Etalt. Etalt.
Nie kłam.
Gravel.
Gravel. Dobra. Zaraz będziemy w bazie. Może bym już robił schodki na dół, nie? To akurat tak będzie.
Będzie.
Będzie?
A to wtedy villager będzie jeździł. Może na jakąś bazę trafimy?
Przecież tu jest nasza baza, lol micie.
A łun.
Tu czyjaś baza obok nas.
Chałupy, welcome to Afryka dzika i dawno już odkryta. Chałupy, welcome to.
I tak wbijamy do ludzi, jakby tu była obok nas jakaś baza, wbijamy, jakby nigdy nic, i prowadzimy villagera, oni...
Przez środek ich bazy, a oni...
Ta.
What the f...
Wutyfy.
Że co kurwa?
<laughs> I tak sobie prowadzimy, jakby nigdy nic.
I tak tabliczkę, my tu przyjdziemy jeszcze potem zakoblować, sorry, dzięki, cześć. <laughs>
Running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds. While they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in circles.
Gdzie on jest? Uwaga, villager leci!
O! Przeskoczyłem!
Villager leci!
O! Przeskoczyłem!
<laughs> Lol. Oby się nie zabił. Bo byłaby lipa.
Jest takie... Się zabił.
I? Chwila prawdy, jest czy nie? Jest. Eniu! Elo!
Heniek!
Elo!
Heniek, wyłaź!
Wbijaj! Odsuńcie się, bo wagonik leci. Eniu! Dobrze, Eniu.
O, Heniu ubił. Opchnij Henia.
Jedź na swoje miejsce, jedź.
Henio, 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 nie!
Ale gdzie tam? Won tu, wiesz, tu jeździł w kółko, kurwa.
Poczekaj, chciałem go tam podprowadzić.
Tu sobie będzie jeździł w kółko. Kółko graniaste, kółko kanciaste.
O!
Zostaw te tory, zostaw te tory. No zostaw to, powiedziałem, gnoju mały!
Poczekaj, poczekaj, chcę co innego zrobić.
No kurwa, jest dobrze.
Dobra, odsuń się.
No jest dobrze przecież. No i zabiliście, zabiliście villagera!
Przecież on żyje i skacze.
Eee, żartowałem.
No to poprowadź do zapisu, będzie fajnie. I to też z zapisu.
User joined your channel.
Afryka dzika i dawno już podbita.
Siema.
Turek, nie, zna, nie zgadniesz, kogo mamy w bazie. Turek. Turek!
Teraz coś powiedz, bo mi...
Nie zgadniesz, kogo mamy w bazie.
O, już, dobra, kogo?
No zgadnij.
No nie wiem.
No to zgaduj, zgadula, może ci się uda.
Mm, ale co, jakieś gildia, czy...
Nie wiem, zgaduj.
No a to mam bił.
Co wbił? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Tu jeszcze daj ten kratę jedną na tego jednego redstone'a. Albo nie, tak to musi być, o.
Kto wbił?
No zobacz.
No i ja jestem na tysiąc kratek od bazy.
A, tu mamy takiego ładnego pana na V, na W.
Ej, stoniarki wbijają.
Henio, Henio się wabi.
Bałwan?
Kurwa. Na V. Bałwan? Kurwa, jesteś bałwanem.
V. Nie wiem, nie myślę teraz, daj mi spokój.
Villager, kurwa.
Gadasz.
Ja pierdolę, jak się rzucili, zaraz go zabiję, bo mnie już to wkurwia.
Won stąd honor.
LOL, nice! Ej! trzydzieści jabłek mam.
Ja
Kurwa, daj
Kto
mam trzy
jednego.
chce?
staki, kurwa.
Kto chce?
Ja jednego.
Etalt?
No.
Masz.
Bo ja nie wiem zrobić, żeby on.
Maciek? Masz. Ja chcę zobaczyć, co on teraz ma.
LOL, dzięki.
Maciek, właź.
Kto chce ognisko? Patrzcie, ognisko robię.
piętnaście start.
Zostaw go, Hornor, daj mi z nim handlować.
Nie no, jeszcze przehandluję, żebyście mogli jabłka.
Patrzcie, mamy ognisko.
Ja nie chcę jabłek, ja chcę zobaczyć, co on ma.
No, tak.
Ktoś chce ogni- na ognisko?
Śmieci, wiesz?
O.
D G H T Lamo, ja cię zaraz tam wrzucę.
No to jest ognisko.
Skacz sobie ognisko.
Palimy ognisko.
Ach, nisko!
Lol.
Dobra, są już jabłuszka, ale nie wylewelował dalej.
Tak. Nie ma
T G H T pokażę ci tak, o. Puu!
E no ogar!
No to się kurwa ogarnij, a nie bijesz wszystkich wokoło.
Podpaliłeś mnie, łajzo, nie ma ogarniania. Jakie tchornsy, lol. Niszczysz mi seta, to ja ci niszczę, proste, nie?
Jajka są.